Na program zaprasza Jastrzębska Spółka Węglowa SA, producent węgla koksowego do wytopu stali.
Adrian Kowalczyk, dzień dobry. Oszustwo na Sylwestra w relacjach, ostrzeżenie i kwatery, których nie ma. Sprawdzimy też, jak miasta radzą sobie z problemem porzuconych hulajnóg oraz czego nie zostawiać w działkowej altanie. W programie także zalety zielonej energii. Zaczynamy.
W październiku inflacja bazowa spadła o 0,2% do 4,1%. Inflacja bazowa to zmiana kosztów dóbr i usług. Nie obejmuje ona zmian cen żywności i energii. Rząd przyjął projekt ustawy zamrażającej ceny energii elektrycznej dla gospodarstw domowych na poziomie 500 zł za megawattogodzinę. Stawki mają być utrzymane do końca września przyszłego roku. Prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę o świadczeniu honorowym dla stulatków. To kwota 6200 zł brutto miesięcznie. Węglokoks wydzierżawił niedziałającą od ponad roku Hutę Częstochowa. To pierwszy krok w kierunku zabezpieczenia majątku i wznowienia produkcji. Na katowickich parkometrach pojawiły się fałszywe kody QR. Magistrat ostrzega, to sposób oszustów na wyłudzenie danych. Sprawą już zajmuje się policja.
23-latka z Żor straciła 900 zł. Skuszona atrakcyjną ofertą zarezerwowała dom w górach na Sylwestra. Po wpłaceniu zaliczki kontakt ze sprzedawcą się urwał. Policja apeluje, by nie dać się oszukać. Ewa Mirkowska.
W zeszłym roku, na 2 dni przed Sylwestrem w Zakopanem oszukanych zostało 30 osób. Schemat zawsze ten sam.
Oszuści starają się zmanipulować nas w taki sposób, abyśmy im przelali pieniądze bezpośrednio. Czyli powinniśmy unikać jakichkolwiek sytuacji, które starają się zmusić nas do przekazania pieniędzy bezpośrednio na konto albo blikiem. My musimy mieć naprawdę wysoką pewność, że to jest osoba rzetelna.
Żeby to sprawdzić, warto poszukać w internecie, czy dany obiekt istnieje, posiada adres i zdjęcia.
Za każdym razem, kiedy turysta nie jest pewny, czy dany obiekt istnieje, może zadzwonić do informacji turystycznej.
Też czytam opinie po prostu, jakie są opinie, czy tam ciężko jest się porozumieć z właścicielem obiektu, czy nie.
Myślę, że oceny, jakość tego miejsca i ilość po prostu komentarzy pozytywnych gwarantuje to, że to miejsce będzie jednak ok.
Jeśli jednak zostaniemy oszukani, liczy się czas. Sprawę należy zgłosić jak najszybciej na policję.
Pamiętajmy o tym, aby właśnie posiadać potwierdzenie takiej płatności, takiej transakcji, fakturę, rozmowę z taką osobą, dzięki czemu będzie nam prościej i szybciej także też dotrzeć do osoby, która dokonała takiego oszustwa.
Za które grozi do 8 lat więzienia.
Ceny rosną powoli, ale liczba nowych mieszkań spada. O rynku nieruchomości porozmawiam z gościem relacji, dr Adam Polko, Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie doktorze, jak wygląda rynek na przełomie roku?
Najlepszym chyba określeniem na rynek mieszkaniowy obecnie to jest stabilizacja. O tyle ciekawe, że to jest chyba wyjątkowa sytuacja, porównując z ostatnimi 3, 4 latami. Co to znaczy stabilizacja? Ceny się ustabilizowały. One, tak jak pan redaktor powiedział, rosną, ale już nie w tak szalonym tempie jak kiedyś. Z czego się to bierze? Trochę z wyczekiwania ludzi, którzy chcą kupić mieszkania. Był kredyt, bezpieczny kredyt 2%. Oczekuje się, że być może będzie taki program w przyszłości. Ten program Bezpieczny Kredyt zdestabilizował trochę rynek, więc teraz rządzący trochę się wstrzymują z tą decyzją. Druga rzecz, stopy procentowe nadal są wysokie, a to hamuje akcję kredytową. Więc popyt znacznie się raczej obniżył i to powoduje, że te ceny no po prostu też wyhamowały.
Czego szukamy dziś najbardziej?
Myślę, że niezmiennie głównym czynnikiem, który decyduje o atrakcyjności mieszkania, to jest lokalizacja. Lokalizacja rozumiana jako dostępność, czyli jeżeli mieszkanie jest łatwo skomunikowane, blisko przystanków komunikacji publicznej, z udogodnieniami typu szkoły, przedszkola, to szczególnie istotne dla rodzin z małymi dziećmi, punktami handlowo-usługowymi, to takie mieszkania są najbardziej rozchwytywane. Siłą rzeczy ktoś powie, że taka lokalizacja to jest centrum miasta, tylko tu mamy ten dylemat, że często są to pewne niedogodności życia w centrum, a po drugie w centrum miasta są też zasoby o najsłabszym stanie technicznym. Śledziłbym coraz bardziej ruchy gmin po prostu, bo to jest chyba najciekawsze teraz, co się dzieje w sektorze mieszkaniowym.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Działkowcy kończą sezon, łowy rozpoczynają złodzieje. W Zabrzu Biskupicach doszło do 19 włamań do ogródków działkowych. To nie jedyny w ostatnim czasie przypadek w Śląskiem. Policja szuka sprawców, a działkowcy liczą straty. Jacqueline Kufel.
Ja myślałam w pierwszym momencie, jak przez okno zobaczyłam, że panele nam zdemontowali, bo to wszystko było wręcz białe.
Czarną nocą złodzieje wkradli się na ogródek Violetty Dąbek, rozcięli ogrodzenie i wybili okno. Ukradli sprzęt, a na koniec wszystko spryskali gaśnicą proszkową.
Jak weszłam, to po prostu nie wiedziałam, czy za serce się łapać, czy jakoś zabezpieczać. Byliśmy w takim szoku. Płot zniszczony, elewacja zniszczona, telewizor zniknął, wiertarka, sprzęty RTV, odkurzacz do liści.
Działkowcy sprzątali 10 godzin. Bezsilni myślą nad sprzedażą swojego drugiego domu. Straty szacują na co najmniej 15 tysięcy złotych.
Furtka była otwarta, kłódki nie było, kłódka na dole.
Złodzieje weszli także na ogródek Jana Lamkowskiego. 2 lata temu ukradli mu kosiarkę. Teraz nie wzięli nic.
Kłódka na ziemi leżała i sznurek zerwany był, nie? I siatka rozcięta. I nic więcej. No to już wiedział, a do środka może nie dało rady już.
Złodzieje byli tu 2 razy, w piątkową i sobotnią noc. Włamali się na 19 ogródków.
Obserwują, przyjdą w dzień, jak jest otwarte, przegląd robią, nie kradną złomu, tylko sprzęt, bardziej wartościowe rzeczy.
Wszystko wskazuje na to, że poszkodowanych byłoby więcej, gdyby nie ta kamera.
W okresie jesienno-zimowym to są właściwie najczęstsze takie sytuacje.
Najpierw Zabrze, później Tychy. Zdaniem Polskiego Związku Działkowców może być to zorganizowana grupa przestępcza.
Często jest umorzona sprawa w związku z brakiem sprawców, ale też udaje się w niektórych przypadkach znaleźć sprawców.
W Zabrzu wykrywalność tego typu przestępstw wynosi ponad 50%. By mieć pewność, że mienie jest bezpieczne, trzeba je mieć ciągle na oku.
Tauron z kolejną farmą wiatrową. O odnawialnych źródłach energii porozmawiam z moim i Państwa gościem. Michał Orłowski, wiceprezes Tauron Polska Energia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezesie, jaki udział w miksie energetycznym ma energetyka wiatrowa?
W chwili obecnej w kraju zainstalowanych mamy około 10 500 MW w farmach wiatrowych, około 20 tysięcy MW w farmach fotowoltaicznych. Niemniej jednak ze względu na to, że wiatr wieje częściej niż świeci słońce, to farmy wiatrowe są największym odnawialnym źródłem energii w tej chwili w naszym systemie. Jako Tauron chcemy aktywnie partycypować w transformacji energetycznej. Dzięki nowo oddanej farmie wiatrowej Mierzyn przekroczyliśmy 500 MW mocy zainstalowanej w farmach wiatrowych. Ta farma 58,5 MW jest to tak naprawdę prąd, który pozwoliłby zasilić około 70 tysięcy gospodarstw domowych bez dodatkowej emisji CO2. Także jest to oszczędność na poziomie 150 tysięcy ton emisji CO2 w stosunku do produkcji w elektrowniach węglowych. Także znaczący pozytywny wpływ na środowisko, ale także dla nas osiągnięcie istotnej skali. Dlaczego to robimy i dlaczego chcemy partycypować w tej transformacji? Po pierwsze ze względu na naszych klientów. Nasi klienci coraz częściej potrzebują zielonej energii, zarówno po stronie biznesowej, jak i odbiorców indywidualnych. I żeby wyjść naprzeciw tym oczekiwaniom, musimy zazieleniać swój portfel produkcyjny.
W tym roku uruchomiliśmy pierwszą na taką skalę ofertę dla odbiorców indywidualnych, która pozwala na zakup zielonej energii z 9-letnią stałą ceną, także daje klientom z jednej strony ekologię, z drugiej strony bezpieczeństwo.
Jakie inne rodzaje OZE będą rozwijane?
W tej chwili największa moc zainstalowana w kraju jest w fotowoltaice. Dotychczasowo ten wzrost był realizowany głównie przez odbiorców indywidualnych. W tej chwili w budowie około 200 MW w projektach fotowoltaicznych i planujemy dalej takie źródła budować. Chcemy to także uzupełnić o projekt, który w tej chwili przygotowujemy, elektrowni szczytowo-pompowej w Rożnowie. Oprócz tego chcemy uzupełnić nasz portfel również magazynami energii, które będą często współpracowały z odnawialnymi źródłami. One może nie są odnawialnym źródłem sensu stricte, niemniej jednak pozwalają odnawialnym źródłom pracować w sposób, który jest potrzebny dla systemu. Jesteśmy także właścicielami energetyki wodnej. Tutaj posiadamy 133 MW w małych oraz większych elektrowniach wodnych. W okolicach roku 2030 w Polsce powinna się także pojawić morska energetyka wiatrowa. Jako Tauron posiadamy udziały wspólnie z PGE w jednym projekcie offshore'owym, który chcielibyśmy aktywnie przygotować. Jeżeli warunki będą sprzyjające, to również wybudować. Ważne jest dla nas także OZE w kontekście ciepłowniczym, tak? Bo rozmawiamy o elektroenergetyce, natomiast Tauron to także Tauron Ciepło. Tutaj musimy też mocno inwestować w przejście na źródła odnawialne. Tam kluczowym źródłem odnawialnym będzie biomasa. W dłuższej perspektywie mówimy także o zielonym wodorze, którym będzie mógł częściowo być spalany w miejscach, które są dzisiaj zasilane gazem. No i tutaj turbiny będą optymalnym rozwiązaniem, które także taki zielony wodór będzie mógł konsumować, natomiast jest to perspektywa już bardziej odległa.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Szybko, tanio, ale nie zawsze bezpiecznie. Hulajnogi szturmem wjeżdżają do miast, ale niestety nie zawsze poprawnie tam parkują. W Częstochowie za holowanie i postój zapłaci nieodpowiedzialny użytkownik. Opłaty już funkcjonują, ale teraz podniesiono stawkę do maksimum. Co przemówi do rozsądku i kto jeszcze podąży tym śladem? Sprawdzała Gabriela Kosowska.
Tego miejskiego symbolu nikomu przedstawiać nie trzeba. Tego również.
Wszędzie są naprawdę, gdzie nie pójdziesz, to są hulajnogi. <laughs>
Hulajnogi opanowały miasta. Kluczem do sukcesu jest łatwa i szybka dostępność.
Najdłużej to może 2 minutki.
2 minutki zajęło znalezienie hulajnogi.
Tutaj w centrum to zawsze znajdziesz.
Ile pani to zazwyczaj zajmuje?
Minuta?
Tam, gdzie drogi krzyżują się z trasami pieszych i rowerzystów, niestety taki widok nikogo już nie dziwi.
Na chodnikach odkładają po środku, na ścieżkach rowerowych.
Po co niszczyć coś, co nie należy do nas, a może służyć innym?
Z zaparkowanymi niewłaściwie hulajnogami zaczęli walczyć częstochowscy urzędnicy.
Patrol Straży Miejskiej jedzie na miejsce, a jeśli jest fakt potwierdzony, to zlecamy takie usunięcie firmie, która się tym specjalizuje w Częstochowie.
Hulajnoga trafia na płatny parking miejski, a jej właściciel będzie zobowiązany do poniesienia kosztów. Rada Miasta zdecydowała o podwyższeniu stawki do 170 zł. Rachunek trafia do firmy udostępniającej hulajnogi, ale ta może nim obciążyć wypożyczających.
Użytkownik, który pozostawił hulajnogę w sposób niezgodny z zasadami, powinien liczyć się z kosztami holowania, które mogą zostać na niego nałożone, a także dalszymi konsekwencjami od strony służb. Takie zasady obowiązują we wszystkich miastach, w których prowadzimy działalność.
W samej tylko Częstochowie działa 31 miejsc do parkowania hulajnóg. Opłata za te pozostawione w miejscach niedozwolonych zacznie obowiązywać od nowego roku.
Symbol Częstochowy spektakularnie runął. Mowa o kominie elektrowni w częstochowskim Zawodziu. Przygotowania do jego wyburzenia trwały kilka miesięcy. Dziś to wszystko. Zapraszam za tydzień o tej samej porze. Do zobaczenia.
Na program zaprosiła Jastrzębska Spółka Węglowa SA, producent węgla koksowego do wytopu stali.